Opowiem Wam trochę, jakim bagnem jest polski system podatkowy. A więc w tym roku są, są takie deklaracje D R A. Jeżeli ktoś z Was nie składa, to szybko wytłumaczę, co miesiąc się składa. Ile się, upraszczając, co roku jakby trzeba poinformować ZUS, ile się zarobiło w tym roku. No i tak, ja w tym roku ten dochód sobie zawyżałem, ponieważ zaliczyłem do niego do, dochody, które otrzymałem w styczniu, ale one tak naprawdę były za usługę grudniową, więc tak naprawdę mm, należą do poprzed-, poprzedniego roku. Tak w skrócie. No i teraz jaki jest problem? Ja te dochody zawyżałem co miesiąc. Mamy teraz y, październik, czyli złożyłem takich deklaracji błędnych dziewięć <clears throat> zawyżonych. No i dzwonię do ZUS-u i pytam się, no dobra, no y, zrobiłem taki fuck up i co teraz? Pierwsza pani mi mówi, trzeba, korek- trzeba składać korekty, trzeba składać, czyli muszę złożyć dziewięć jakby korekt za te dziewięć miesięcy, bo jest w nich napisana nieprawda. Mówię okej, ale potem jestem na kolejnej wizycie w innej sprawie. No i tak podpy- stwierdziłem, że podpytam znowu o ten sam temat, żeby zobaczyć, bo tak się upewnić, bo ja już z doświadczenia wiem, jak to, jak to jest w zusie, że każdy ma swoją opinię. No i pytam się drugiej pani. No jest taka sytuacja, co zrobić? Ta pani mówi, nie, nie składać, nie składać tych dziewięciu korekt, ale po prostu teraz składać już te kolejne deklaracje z poprawną kwotą i złożyć potem w roczną deklara- deklarację poprawnie i będzie ok. Ok. A teraz dwie godziny później miałem kolejną wizytę. Dlaczego mam tyle wizyt? Nie pytajcie. No ale dobra, stwierdziłem, no dobra, skoro to było tylko rozwiążenie, to zapytam też tej pani. I ta pani mi mówi, tak myśli, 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 tak trochę sobie dłubie. No przydało, tak sobie mówi na głos, no przydałoby się złożyć, ale to, a może to nie przejdzie, a może to... Wie pan co, ja, ja zadzwonię do, do szefa. Jestem z nią na kamerce. Widzę, że gada z tym szefem. Pięć minut gada, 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 gada. Wie pan co? <laughs> Nie wiadomo. I teraz tak, zobacz, ja nie jestem takim prawdziwym przedsiębiorcą. To nie jest tak, że mam jakąś prężnie działającą firmę z wieloma pracownikami i klientami, dochodami, przychodami, kosztami. Jestem po prostu zwykłym pracownikiem, tak jak większość z Was, tylko że akurat pracuję w takiej branży, w której tak się utarło, że się stosuje kontrakty B dwa B zamiast umowy zlecenia czy umowy o pracę. I to się wiąże z tym, że muszę sam rozliczać swoje podatki. Czemu akurat w tych branżach tak jest, niektórych, że się stosuje B dwa B, nie mam pojęcia, nie słyszałem nigdy wytłumaczenia na ten temat, ale tak jest. No i zobaczcie, oczekuje się od takich ludków zwykłych z jednoosobową działalnością gospodarczą, jak ja i, i też pewnie wielu z Was, Że musimy ogarniać ten cały system podatkowy, który jest tak skomplikowany, że ludzie, którzy w nim siedzą od kilkunastu, kilkudziesięciu lat i, i zajmują się nim na co dzień i konsultują się ze swoim szefem i między sobą, nie są w stanie tego ogarnąć. A ty musisz to ogarnąć. Jak tego nie ogarniesz, to potem jesteś wzywany, są mandaty i tak dalej. Co więcej, to nie jest cały system podatkowy, to jest tylko system ubezpieczeń społecznych, ZUS. To jest tylko jeden wycinek. Do tego dochodzi Urząd Skarbowy, do tego dochodzą jeszcze, jeszcze wiele innych rzeczy.